Profilaktyka to podstawa, prawda? Im jesteś starszy, tym więcej badań profilaktycznych powinieneś sobie zrobić. Osoba dorosła, niezależnie od trybu życia, diety, aktywności fizycznej czy wykonywanej pracy, ma zalecane, w zależności od wieku, szereg badań profilaktycznych, by wykrywać ewentualne choroby we wczesnym stadium ich rozwoju. To przecież logiczne, prawda? Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, jaka profilaktyka jest zalecana u dzieci? Czy są jakieś badania, które wykrywają ciężkie, przewlekłe choroby w wieku dziecięcym? I o jakich chorobach tutaj w ogóle będziemy mówić? W dzisiejszym filmie postaram się Wam wytłumaczyć, na czym polega takie prawdziwe badanie przesiewowe, jakie kryteria musi spełnić takie badanie i powiem Wam, jakie badania według aktualnych zaleceń powinno mieć wykonane każde dziecko. Gotowi na kolejną dawkę wiedzy medycznej? Zaczynajmy! Badanie przesiewowe to takie badanie, które powinno być wykonywane na określonej populacji osób, na dużej populacji osób, po to, żeby z tej całej ilości wyłapać grupę pacjentów, którzy mogą rozwinąć daną chorobę. Zasady takie badanie powinny być łatwe w wykonaniu, niegroźne dla zdrowia, szeroko dostępne i na tyle czułe i swoiste, że wykonanie tego badania nie pozostawia nam zbyt wielu złudzeń, że jeżeli to badanie wychodzi dodatnie, no to będzie ta choroba, nawet jeżeli nie występują objawy tej choroby. Choroba, której ma dotyczyć badanie przesiewowe, w momencie wykonania danego badania będzie na tyle skąpoobjawowa, że jeżeli rozpoczniemy leczenie tej choroby, to będziemy w stanie zapobiegać jej późnym skutkom i powikłaniom. Czyli na przykład idealnym przykładem są choroby metaboliczne u dzieci. Przykładem może być fenyloketonuria, czyli prawdziwa profilaktyka według definicji to z wielkiej grupy pacjentów, zdrowych i chorych, wyłapujemy małą grupę pacjentów na podstawie jednego konkretnego badania, zanim jeszcze rozwinie ten pacjent objawy choroby. I taka profilaktyka jest stosowana u dzieci w całej Polsce i zaczyna się już w wieku noworodkowym. Opowiadałam Wam już tutaj o testach wykonywanych u wszystkich noworodków zaraz po urodzeniu i link do tego filmu znajdziecie tutaj. Ale takimi podstawowymi przesiewowymi badaniami wykrywającymi schorzenie zanim ono rozwinie swoje objawy, to na przykład test suchej kropli krwi z piętki dziecka, test pulsoksymetrii po urodzeniu, czy przesiewowe badanie słuchu u dzieci tuż po urodzeniu. Badaniem w szóstym tygodniu życia będzie na przykład USG stawów biodrowych, by wykrywać wczesne stadia dysplazji stawu biodrowego. To również jest badanie przesiewowe. A co ze starszakami? Jak doskonale wiesz z tego filmu tutaj, starsze dzieci regularnie są poddawane kontrolom pediatrycznym i mają wykonywany tak zwany bilans zdrowia dziecka.
Pamiętaj, że u dzieci obserwujemy dziecko od narodzin do 18 roku życia. Ale właśnie to lekarz, lekarz pierwszego kontaktu czy pediatra, wykonujący regularne badania okresowo u swojego pacjenta, lekarz, który obserwuje rozwój tego dziecka, jest tym badaniem przesiewowym, które ma wykryć grupę pacjentów, którzy ewentualnie mogą mieć jakiś problem zdrowotny. I takie są zalecenia. Ale ja doskonale wiem, że większość z Was ma wiele wątpliwości, zwłaszcza gdy usłyszycie, że jakieś dziecko, zwłaszcza z najbliższego Waszego otoczenia, zachoruje na jakąś chorobę przewlekłą. I wówczas pojawia się lęk o własne dziecko, mimo że wasze dziecko nie ma żadnych objawów. I jest to zrozumiały odruch. Każdy chce zadbać jak najlepiej potrafi o to, by jego dziecko było zdrowe i nie chorowało na żadne choroby. I ja to rozumiem, ale zastanówmy się, dlaczego u dzieci rutynowo nie wykonujemy pewnych badań diagnostycznych. Dzieci również mają choroby przewlekłe, ale u dzieci te choroby przewlekłe wyglądają inaczej, bo dzieci chorują nieco inaczej niż dorośli. Ale żeby to było dla Was bardziej zrozumiałe, zastanówmy się może, o jakich chorobach tutaj będzie mowa. U dzieci największym problemem przewlekłym zdrowotnym będą wrodzone wady.
W Polsce występowanie wad wrodzonych u dzieci szacuje się na około 1,5%. Do najczęstszych wad wrodzonych zaliczamy wady serca z częstością 1 na 100 urodzeń, wady układu nerwowego czy wady kończyn.
Czyli jest to stosunkowo niewielka grupa. Część z tych problemów jest widoczna gołym okiem, nawet już po urodzeniu, jak na przykład wady kończyn. Ale takie sytuacje jak na przykład wady serca są na pierwszy rzut oka niewidoczne. Diagnozowanie wady serca bez badania echokardiograficznego, czyli USG serca, jest prawie niemożliwe. Ale wykrycie pewnych cech sugerujących, że może występować wada serca, jak na przykład szmer nad sercem albo inne cechy, pojawiające się cechy niewydolności serca, dziecko ze stwierdzonym szmerem, niepokojącym szmerem nad sercem jest kierowane do specjalisty. Podobnie będzie w przypadku wad wrodzonych nerek. Dziecko może mieć nawracające zakażenia układu moczowego, co skłania do dalszej diagnostyki i wykonania na przykład USG brzucha. Warto jest pamiętać, że jeżeli wrodzona wada narządu nie jest objawowa tuż przy urodzeniu, to z biegiem czasu pojawią się jakieś objawy, które skłonią nas do dalszej diagnostyki. Ale chwila, jeżeli jesteś tu jeszcze, to jest to bardzo dobry moment, żebyś zasubskrybował ten kanał. Dzielę się tutaj z Wami moją wiedzą medyczną. Udostępnijcie film dalej, w ten sposób pomożemy większej ilości osób. Ale wracając do badań kontrolnych.
Do innych poważnych problemów zdrowotnych dzieci zaliczamy tak zwane choroby przewlekłe.
Ten wielki worek chorób to będą choroby, które będą występowały do końca życia dziecka, a mogą być zdiagnozowane już w wieku przedszkolnym czy szkolnym. Będą to choroby autoimmunologiczne, choroby z grupy alergii, nadciśnienie tętnicze, otyłość, problemy endokrynologiczne, choroby płuc czy przewodu pokarmowego. Ale nadal w porównaniu z populacją dorosłych u dzieci takie choroby występują stosunkowo rzadko i zawsze dają jakieś objawy. Weźmy na przykład cukrzycę typu pierwszego. To trzecia co do częstości chorób przewlekłych w populacji dziecięcej. Cukrzyca typu pierwszego to choroba, która należy do chorób autoimmunologicznych, w trakcie której w pewnym momencie dochodzi do zaprzestania produkcji insuliny przez dziecięcą trzustkę. Skoro nie ma insuliny, to nie ma co niwelować poziomów glukozy i poziomy glukozy są bardzo wysokie. Takie dzieci z rozpoznaniem cukrzycy typu pierwszego do końca życia będą musiały wstrzykiwać sobie insulinę, ponieważ jej nie produkują. I jest to rozpoznanie choroby przewlekłej do końca życia. Rzeczywiście w ostatnich latach obserwujemy stopniowy wzrost rozpoznań cukrzycy typu pierwszego w populacji dziecięcej. W Polsce na cukrzycę choruje około 22 tysiące dzieci, czyli nadal jest to bardzo mała grupa. Jak myślisz, czy wykonywanie badania glukozy krwi na czczo u dziecka jest w stanie wyłapać grupę pacjentów, która może rozwinąć cukrzycę typu pierwszego? No może jakby była wykonywana raz w miesiącu albo raz na kilka miesięcy, to pewnie tak, bo cukrzyca u dzieci rozwija się w czasie. Może się rozpocząć w wieku 2 lat, a może się rozpocząć w wieku 7 lat. Nie wiemy, kiedy dziecko zacznie chorować. Czy chciałbyś, żeby twoje dziecko było kłute w palec co 2-3 miesiące po to, żeby sprawdzać, czy aby na pewno nie rozwinie cukrzycę? Jeżeli ta choroba jest tak rzadka, nie bylibyśmy w stanie tego zrobić. Dlatego właśnie czekamy na objawy. Częste siusianie, nagły wzrost ilości wypijanych płynów, zakażenia skóry, zwłaszcza pojawiające się zakażenia grzybicze, utrata masy ciała. To są takie objawy niepokojące, które powinny skłonić się, by zgłosić się z dzieckiem do lekarza i wówczas na pewno będzie wykonana glukoza krwi na czczo. Czyli znowu regularne badanie pediatryczne. W trakcie bilansu wypytujemy, czy zauważyliście jakieś objawy niepokojące i jeżeli tak, to ta diagnostyka może ruszyć wcześniej. No dobra, a co z innymi chorobami, które nie są widoczne gołym okiem, a zdarzają się u dzieci i mogą być groźne dla zdrowia dziecka? Do takich chorób należą arytmie, czyli zaburzenia rytmu serca. I tak, u dzieci występują zaburzenia rytmu serca, ale znowu są to choroby bardzo rzadkie. Diagnoza arytmii u dzieci jest często zaskoczeniem dla rodzica.
ponieważ małe dziecko nie zgłosi, że inaczej bije serce. Mało tego, najczęściej ta diagnoza pada w okresie noworodkowym i niemowlęcym. Problem w tym wieku może się zdarzyć u 1 na 250 urodzonych dzieci. U dzieci starszych problem zaburzeń rytmu serca występuje od 2 do 8 na 100 tysięcy dzieci. Czyli znowu jest to bardzo poważny, ale rzadki problem. Najlepszym badaniem przesiewowym na stwierdzenie, czy u dziecka serce bije prawidłowo, jest oczywiście osłuchiwanie serca. Stwierdzamy, czy czynność serca jest prawidłowa, czy nie jest za wolna, za szybka, czy są jakieś dodatkowe pobudzenia, które będą słyszalne w trakcie osłuchiwania. Jeżeli tak, to pacjent jest kierowany na dalsze badanie diagnostyczne, jakim jest podstawowe EKG spoczynkowe. Oczywiście w przypadku arytmii istnieje szereg bardzo rzadkich, ultra rzadkich chorób genetycznie uwarunkowanych, które mogą się wiązać z bardzo groźną arytmią, groźną dla życia dziecka arytmią. Niektóre z nich mogą być widoczne w podstawowym zapisie EKG. Przykładem takich chorób może być choroba Long QT syndrome, czyli zespół wydłużonego QT, czy na przykład zespół WPW, gdzie widoczne są w EKG spoczynkowym cechy preekscytacji komór, natomiast dziecko nie ma żadnych objawów albo może te objawy rozwinąć dopiero w czasie. Dlatego osobiście uważam, że każde dziecko raz w życiu powinno mieć wykonane badanie EKG, ale nie jest to żadne zalecenie. To tylko moje osobiste zawodowe spaczenie, bo biorąc pod uwagę, jak rzadkie są to choroby, to nadal badanie EKG nie jest zalecane u wszystkich dzieci. No i oczywiście nie można zapomnieć o kolejnej olbrzymiej grupie chorób przewlekłych, poważnych, która spędza sen z powiek każdego rodzica, również mnie. Chodzi oczywiście o nowotwory u dzieci. I znowu, statystycznie rzecz biorąc, nowotwory u dzieci należą do bardzo rzadkiej grupy chorób. Na nowotwór w Polsce choruje około 130-145 dzieci na milion dzieci rocznie. Najczęstsze są tutaj białaczki, guzy mózgu i rdzenia kręgowego, czy guzy lite, takie jak neuroblastoma czy guz Wilmsa. Warto pamiętać, że prawie u każdego pacjenta z rozpoznaniem nowotworu stwierdzano objawy alarmujące. Zatem znowu dokładne badanie pacjenta w stanie zdrowia, regularność tego badania będzie badaniem przesiewowym również w tej grupie chorób. A jakie to są objawy, opowiadałam Wam już wcześniej na tym kanale, link do tego filmu wstawiam Wam tutaj, bo wykrycie jakiegoś objawu alarmującego zawsze skłoni Waszego lekarza do dalszej diagnostyki. I to właśnie dlatego u dzieci nie mamy żadnego koszyka badań profilaktycznych. I takie są zalecenia. Żadne z takich dostępnych, popularnych badań wykonanych raz w życiu nie da gwarancji, że dana choroba u Twojego dziecka nie rozwinie się na przykład za rok. Na pewno warto i często na bilansach powtarzamy, żeby dziecko chociaż raz odbyło wizytę u okulisty, zwłaszcza w w okresie szkolnym. Należy również u dermatologa kontrolować wszelkie niepokojące znamiona. Zawsze w trakcie bilansu powyżej trzeciego roku życia mierzymy dzieciom ciśnienie tętnicze. Moje spaczenie zawodowe podpowiada, żeby każde dziecko miało jednak raz w życiu wykonane EKG, ale nie jest to sztywne zalecenie. Natomiast wszelkie inne badania dodatkowe, obrazowe czy badania krwi wykonujemy wówczas, kiedy stwierdzamy jakiekolwiek objawy, które mogą sugerować, że coś jest nie tak. Moim zdaniem najważniejsze w tej całej profilaktyce, oprócz rzeczy, które są wykonywane już regularnie i rutynowo, najważniejszą rzeczą jest edukacja rodziców, żeby wiedzieli, w którym momencie zareagować, żeby nie bagatelizowali objawów, które mogą sugerować, że coś jest nie tak, żeby pilnowali bilansów zdrowia dziecka i regularnych kontroli w trakcie wzrastania dziecka, byśmy mogli zaproponować dodatkowe badania wtedy, kiedy to rzeczywiście jest potrzebne. Mam nadzieję, że rozumiecie teraz, dlaczego dzieciom nie proponujemy jakiegoś konkretnego koszyka badań, które muszą być wykonane i jest to dla Was bardziej zrozumiałe. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!